Człowiek pyta. Cześć Elu.
Cześć, witam cię, człowieku drogi.
Pędzę do ciebie dzisiaj z przewrotnym pytaniem.
A cóż takiego masz dla mnie? Cóż to za pytanie?
Będziesz zaskoczona.
Momencik, będę słuchać uważnie.
Tylko proszę, weź pod uwagę, że to jest pytanie niejednoznaczne. Jestem ciekawa twojej odpowiedzi na nie.
A jestem ciekawa tego pytania.
Słuchaj.
Słucham.
Co zrobić, jak czarny kot przebiegnie ci drogę?
Czarny kot, powiadasz?
Tak.
Spotkanie z czarnym kotem może być ekscytujące dla niektórych osób. Czasem wierzymy w różne przeznaczenia, w różne zbiegi okoliczności, które dla niektórych osób nie są zbiegami okoliczności, okoliczności, lecz jakimiś znakami dawanymi przez naturę, przez świat. Spotkanie z czarnym kotem może wywołać czasami mieszane uczucia. Mamy gdzieś zapisane, zakodowane, wielokrotnie słyszymy lub czytamy o tym, że spotkanie z czarnym kotem zwiastować może nieszczęścia, zwiastować może jakieś przykre zdarzenia, więc wielokrotnie mówimy, ja nie wierzę w to, że spotkanie z czarnym kotem może przyczynić się do jakichś przykrych zdarzeń, ale tak na wszelki wypadek może postaram się jakoś obejść, może przejdę trochę inną drogą, może zboczę jadąc samochodem, żeby nie przeciąć trajektorii, po której szedł kot. Nie wierzę, ale.
Dokładnie z tego właśnie powodu zadaję ci to pytanie. Ja również nie wierzę, że czarny kot może przynieść pecha, ale ostatnio taki kot przebiegł, przeciął mi drogę i zawróciłam się. Uczyniłam to pierwszy raz w swoim życiu. I zastanawiam się, co mnie do tego skłoniło. Przecież mm, zawsze, gdy miałam taką sytuację, myślałam sobie, okej, to na szczęście.
Czyli też brałaś pod uwagę, że spotkanie z czarnym kotem niesie ze sobą, za sobą jakąś wiadomość, ale tak jak pytanie zadawałaś mi przewrotnie, tak przewrotnie znaczenie spotkania z czarnym kotem zmieniałaś z nieszczęścia na szczęście.
Tak. <laughs>
Ale jest coś takiego, jeżeli jesteśmy zależni od pola, od tego, co się dzieje wokół nas, jeżeli czujemy się zależni od innych ludzi, od sytuacji, które się dzieją wokół nas, poddajemy się różnym proroczym przekazom, tak jak spotkanie z czarnym kotem. Czujemy, że czarny kot oddziałuje na nas, a my nie mamy na to wpływu. Natomiast jeżeli jesteśmy osadzeni w sobie, jeżeli mamy poczucie, że to, co się dzieje z nami, w nas i wokół nas, zależy od nas samych, że mamy tą moc sprawczą sami w sobie i nie jesteśmy zależni od yy, zdarzeń zewnętrznych, wtedy spotkanie z czarnym kotem, przejście pod drabiną, jakieś inne sytuacje, które gdzieś w przekazach niosą za sobą sytuacje, które czy prorocze przekazy negatywne dla nas. Jeżeli jesteśmy osadzeni w sobie, w swojej mocy, to wszystkie te przekazy nie mają dla nas znaczenia, po prostu nie bierzemy ich. I nawet wtedy nie musimy odwracać ich znaczenia. Po prostu nie istnieją dla nas. Czarny kot jest dla nas czarnym kotem, pięknym, z pięknym, błyszczącym futrem, z pięknymi oczyma.
Do tego szybkim i sprytnym, bo szybko przebiega drogę. <laughs> Tak sobie myślę w odniesieniu do tego, co mówisz, że to moje zachowanie i ucieczka przed kotem wynikała bardzo mocno z kontekstu dnia i ostatnich zdarzeń.
Tak, bo czułaś się wewnętrznie słaba. Musiało cię spotkać coś takiego, że zauważyłaś, że zdarzenia i rzeczy, które się dzieją wokół ciebie, działają samoistnie, że ty nie masz wpływu na to, co się dzieje. Dlatego utraciłaś tą moc, o której mówiłam, tą wewnętrzną moc, tą kontrolę rzeczywistości, kontrolę tego, co się dzieje. I poddałaś się spotkaniu z czarnym kotem, ale sprytnie postanowiłaś zmienić znaczenie tego spotkania.
Zazwyczaj.
Mhm.
Gdy czułaś się na tyle silna, że mogłaś. A tutaj pojawił się jakiś element strachu, niepewności.
Tak. A do tego był piątek, wcale nie trzynastego.
No tak, do tego był piątek, spotkanie z czarnym kotem i gdybyś rano wstała pełna szczęścia, pełna radości, pełna ufności, gdybyś otworzyła swoje serce, zaufała sobie, swojej mocy, temu, że wszystko, co się wokół dzieje, wszystko, co się dzieje wokół ciebie, działa na twoją korzyść, że każdy element, każde zdarzenie działa na twoją korzyść, spotkanie z czarnym kotem z automatu przypisałabyś korzystnym zdarzeniom. Musiało się zadziać, może miałaś sen, może miałaś jakieś zdarzenie w domu rano. Każdy z nas może mieć słabszy dzień, może czuć się zagubiony, roztargniony. I dlatego czasami ulegamy wpływom zewnętrznym. Czasami jest tak, że tym czarnym kotem jest spotkany człowiek, który krzywo na nas spojrzy, który krzyknie, który zrobi nam jakąś przykrość. Jeżeli czujesz w sobie tą moc i tą pewność, tą radość, tą stabilność, nie ma dla ciebie znaczenia, jak kto na ciebie spojrzy, jakimi słowami się do ciebie odezwie. A jeżeli jesteś rozchwiana emocjonalnie, każde zdarzenie, które nie działa po twojej myśli aktualnie, może cię wybić z rytmu. Tak o, natychmiast. Nie trzeba wiele. Dlatego, człowieku mój drogi, bardzo ważne jest, żeby pracować nad własną stabilnością, żeby pracować nad wewnętrzną mocą, żeby pracować nad otwarciem serca, żeby przestrzeń serca była jak największa, żeby mogła pomieścić jak najwięcej spokoju, żeby mogła pomieścić jak najwięcej miłości, żeby była jak najsilniejsza, ponieważ poprzez przestrzeń serca łączymy się z samym sobą i łączymy się ze światem.
I od tego momentu wewnętrznej równowagi i spójności czarny kot jest tylko czarnym kotem.
Jest tylko pięknym, pięknym czarnym kotem.
Dziękuję, Elu.
Bardzo proszę.